W tym programie o jeleniach i ich porożach, tak zwanych wieńcach, które raz w roku na przedwiośniu te zwierzęta zrzucają. Takie tyki przy odrobinie szczęścia można znaleźć w leśnych ostępach. Swoim zwyczajem Marcin przygotuje dziczyznę po trapersku, tym razem jeleninę w maśle i przyprawach, pieczoną prosto, niczym kiełbaski na ognisku. Każdy leśny spacer może okazać się fascynującą przygodą, gdy obierze się jakiś szczególny kierunek albo wyznaczy sobie ciekawy cel. Tym dobrym powodem, aby wybrać się do lasu na przedwiośniu, może być właśnie polowanie na zrzuty, czyli tyki poroża jeleni.
Zobacz, spałowanie, także na pewno żerowały tu jelenie lub łosie, także miejsce może być obiecujące.
Czyli możemy coś znaleźć tutaj.
No, zawsze jest możliwość i szansa.
Szansa.
W tym okresie samce tych zwierząt zrzucają swój dotychczasowy oręż, aby już wkrótce w jego miejsce zbudować nowy, który będzie im służył do walki o samice na wrześniowym rykowisku. Marcin wybrał się na wędrówkę ze Sławomirem Korolem z koła łowieckiego Daniel w Kętrzynie. Aby znaleźć poroże jeleni, trzeba wiedzieć, gdzie są ostoje tych zwierząt.
Zobacz, włos jelenia wycierał się po kąpieli w błocie.
Trzeba zachowywać się cicho, aby ich nie płoszyć i nie przeganiać. Zima to okres, po którym wiele zwierząt jest osłabionych. Poszukiwanie zrzutów to zazwyczaj długa wyprawa, ale bywa bardzo ekscytująca, zwłaszcza gdy znajdzie się tykę ważącą kilka kilogramów.
Gratuluję. Znalezisko piękne.
No bez pomocy by się nie udało, podejrzewam.
No, ale to szczęście dopisało.
<laughs> Ale piękny, gruby.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 16. Piękny. Jaka masa.
A teraz co zrobić, żeby znaleźć drugi do kompletu?
Drugi do kompletu, no trzeba by po prostu zacząć szukać w okolicy. Może akurat.
A często się zdarza, że można znaleźć komplet? Czy jest to raczej trudne?
Czy często? Raczej rzadko się to zdarza, ale Można znaleźć na pewno. O ile przebywał w tym rejonie dłuższy czas, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że znajdziemy.
Tak, teraz szukałem z Twoją pomocą, a gdybym sam chciał znaleźć zrzuty jelenia, gdzie muszę się wybrać? O czym muszę pamiętać? Gdzie ich szukać?
Na pewno zrzut do ciebie sam nie przyjdzie, także trzeba ruszyć w teren. Nie ma reguł. Można znaleźć w bardzo nietypowych miejscach. Najczęściej znajdowane są właśnie na jakichś takich uroczyskach, tam gdzie ta zwierzyna bytuje, na polach obsianych rzepakiem, oziminami, tam gdzie jelenie żerują. Bardzo dużo właśnie z tych znajdują rolnicy. No ale przede wszystkim trzeba szukać miejsc, gdzie te byki przebywają aktualnie.
Właśnie może się uda znaleźć drugi do kompletu.
Może już masz co nieść, a miejmy nadzieję, że uda się znaleźć drugiego.
Szanse małe, ale...
Ruszamy. Przodem.
Obserwowanie przyrody pomaga ją lepiej poznać i oczywiście rozumieć. Jeleń europejski to gatunek, którego wielu przyrodników darzy szczególnym szacunkiem, podziwiając organizm, który co roku buduje tak okazałe poroże.
A te dwie tyki, one są bardzo do siebie podobne.
To jest tak zwany komplet, czyli obydwie tyki pochodzące od jednego byka. To są najładniejsze okazy, jakie mi się udało w życiu znaleźć.
I one były w jednym miejscu, czy...
W pewnej odległości od siebie i znalezione na przestrzeni chyba 4 czy 5 dni. Także tą tykę znalazłem pierwszą, tą dużo później.
Pewnie jeleń najczęściej nie gubi dwóch naraz, tylko najpierw jedną, po jakimś czasie drugą.
Bywa różnie, czasami znajdowane są tyki obok siebie, czyli zgubione w tym samym czasie, a bardzo często że jest, że przez kilka dni jeszcze chodzi z jedną tyką i nawet parę kilometrów dalej może zgubić tą drugą.
Poroże jelenia europejskiego jest charakterystyczne. Wraz z wiekiem byka rośnie masa wieńca, a jego forma staje się bardziej rozbudowana. Na każdej z tyk pojawia się więcej odnóg. Tyki tego samego byka są do siebie zazwyczaj podobne, ale nigdy identyczne. Poroże zbudowane jest z tkanki kostnej i jest bardzo twarde. Żeby powstał na głowie taki twór, samiec jelenia musi intensywnie żerować przez blisko pół roku.
Gdy spojrzy się bliżej, widać jeszcze wgłębienia po naczyniach krwionośnych, które dostarczały materiał do budowy wieńca. Poroże przybiera zazwyczaj ciemną barwę, brunatną albo brązową, niczym gałęzie drzew. Jednak tam, gdzie tyki są wycierane, widać jasną barwę kości. Raz w roku we wrześniu byki rywalizują ze sobą o samice. Wtedy poroże jest im niezbędne do okazywania swojej siły i do walki. Mocne byki stadne gromadzą wokół siebie wiele łań. Oznacza to, że z większym prawdopodobieństwem to ich geny zostaną przekazane przyszłemu pokoleniu. Dlatego myśliwi nie mogą polować na mocne byki stadne, tak zwane przyszłościowe, o prawidłowo rozwiniętym wieńcu. Poroże jeleni różni się od siebie masą i wielkością w zależności od wieku zwierzęcia. Największe poroża samce jeleni budują około 10. roku życia. Podczas rykowiska będą walczyły ze sobą jedynie byki w podobnym wieku i o podobnej masie poroża. To zdjęcia Rafała Węglarczyka z rykowiska w okolicach Kętrzyna. Silne byki swoją dominację pokazują nie tylko potężnym porożem, ale i oznajmiają donośnym, grubym rykiem, który większość słabych rywali od razu odstrasza. Podczas rykowiska byki odzywają się często, dzięki czemu zaciekawiony obserwator szybko może się przekonać, kto w tym roku jest królem lasu. Małe ognisko, kawałek dobrej dziczyzny i kilka prostych dodatków w zupełności wystarczą, aby po długiej leśnej wędrówce odzyskać siły. Marcin zamierza upiec steki z jelenia wprost na ognisku. Tym, którzy uważają to za ryzykowny pomysł, rozwiewamy wszelkie wątpliwości. Mięso nie wyjdzie ani za twarde, ani zbyt krwiste. Najpierw trzeba oczywiście pokroić cząber z jelenia i delikatnie rozbić kawałki mięsa ręką. Teraz czas na przyprawy: sól, pieprz i zioła, rodem z lasu. Następnie w małym rondelku trzeba roztopić kostkę masła. W tym tłuszczu Marcin zamoczy wszystkie kawałki mięsa i poczeka, aż masło stężeje.
Tak przygotowane steki można w akompaniamencie czerwonej cebuli nabić na widelce do pieczenia albo zwykłe drewniane kijki, jak do kiełbasy. Trzeba tylko uważać, żeby nie przypalić mięsa, a przy częstym obracaniu widelca danie jest gotowe błyskawicznie w kilkanaście minut. Posiłek bardzo pożywny i szybki w przygotowaniu i bardzo bliski naturze.
Upiekł się elegancko.
Każde zwierzę szuka wiosny i bardziej soczystego pożywienia. Sarny żywią się trawami, ziołami i pędami młodych drzew, kierując się smakiem i zapachem roślin. Mówiąc krótko, sarna byle czego nie zje. To zwierzę delikatnej budowy i bardzo ostrożne, reaguje na każdy dźwięk, który może świadczyć o niebezpieczeństwie. Sarny już niebawem zmienią sierść z zimowej na letnią. To często znacząca metamorfoza, która wyszczupli ich sylwetkę i nada im bardziej wyraźnej barwy. A w kolejnym odcinku o pierwszych oznakach wiosny. To wawrzynek wilczełyko, który zaczyna kwitnąć już w lutym, zanim jeszcze pojawią się na nim liście.